Cześć kochani, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj znowu będziemy otwierać i losować jakąś rodzinkę LOL Surprise. I co tutaj trafimy w tych kulach? Zobaczcie, już nam niewiele zostało. Zostały nam już ostatnie dwie rodziny, ale dzisiaj otwieramy jedną, czyli dzisiaj mamy ostatnie losowanie. Zapraszamy na film.
Cześć!
Pamiętajcie o subskrypcjach mojego kanału, a także jeśli Wam się podobają nasze rodzinki LOL Surprise, to zostawiamy łapeczki w górę pod tym filmem. Może będziemy dla Was tworzyć takie rodzinki, może zrobimy więcej takich filmików. Czekamy na Wasze łapeczki w górę i na Wasze komentarze. Tym razem, kochani, już ostatni raz będziemy używać naszej aplikacji ruletki do wylosowania tej rodziny. Zaczynamy od mamy. Zobaczcie, zostały nam już tylko dwie i którą dzisiaj trafimy? Zobaczymy. Michalinka już zaczyna. Zaraz zobaczymy, którą Michasia trafi. O, Glitter Globe!
To właśnie chciałam otworzyć.
Chciałeś to otworzyć?
Tak, liczyłam na nią.
No dobra, no to <laughs> super. Okej, to odkładamy naszą mamusię.
Ja mogę trzymać?
No dobrze, to trzymaj. To już wiemy, że to będzie kolejna mamusia w następnym odcinku. No to teraz przechodzimy do tatusia. Została nam seria pierwsza i seria druga. Zobaczymy, który tatuś nam się trafi. Michalinka, cykamy. I już Wam pokazuję, którego tatę trafimy. Zaraz się dowiemy. Druga seria! Czyli mamy tatusia z drugiej serii. No to ten tatuś będzie w kolejnej rodzince. I już ostatnie dziecko teraz nam zostało.
Ja liczę na to.
Czy trafimy, tak? Czy trafimy dziecko albo zwierzątko, nie wiemy. A tu na pewno będzie dziecko, także zobaczymy, które dziecko uda nam się trafić. Dobrze, Michalinka, kręcimy. Dobra, zobaczymy, które dziecko trafimy.
No, udało Ci się, misia, trafić, ale numer mama będzie z tej samej rodziny, co dziecko albo zwierzątko. Czyli już wiemy, że to dziecko będzie w następnej rodzinie. Okej, no to kochani, już wiemy, jaką mamy rodzinkę, dlatego bierzemy się za otwieranie kul.
Ale super.
Okej, kochani, przechodzimy do otwierania mamusi. Tutaj, Michalinko, tu.
Ale niespodzianka.
A, oczywiście, dobrze, Michalinko, że mi przypomniałaś, racja. Słuchajcie, nasza mamusia jest LOL Surprise Glitter Globe, z takiej, to jest Winter Disco seria i zawiera 8 niespodzianek. Będzie zagadka, co to będzie, misia, bo ja nawet nie wiem, jakaś kula? Kula, tak?
To będzie taki balon.
A, balonik, masz rację, taki balonik.
Taka guma.
One mają, wygląda to trochę jak smoczek, ale rzeczywiście balonik. Będzie bidonik, będzie jakaś filiżaneczka, będzie strój, będą buciki.
Pokaż.
No i laleczka i chyba jeszcze będzie, co to będzie? Pokazują jako ósma niespodzianka, ale tak naprawdę nie wiem, co to będzie, że chodzi o brokat w jej włosach. Jako ósma niespodzianka. Okej, Michalinka, otwieramy. Kochani, Michalinka już trafiła zagadkę. Są to torebeczki i prezencik. I co to może być? Jakieś zakupy? Shopping for presents. No ładnie, czyli będą zakupy plus prezenty. Zakupowe prezenty. I zobaczcie, kula jest z niebieskim brokacikiem, a więc to będzie na pewno laleczka popularna. Nasza mamusia będzie bardzo popularna. I mamy tutaj kilka niespodzianeczek. Od razu Wam pokażę książeczkę, jak wygląda. A Michalinka wyciąga podstawkę, zobaczcie. To jest, kochani, do tworzenia. Z tych kul można stworzyć bałwanka i ten Glitter Globe jest to podstawa, jest to największa kula. I my jeszcze akurat w tej rodzince trafiłyśmy Lils, więc będziemy mieć tą najmniejszą kulę. I teraz Wam pokażę jeszcze.
Trafiłyśmy kiedyś tą i tą i jakąś jeszcze.
Tak. Tak?
Tak.
Aha, już nawet tego nie pamiętałam, ale na pewno rzeczywiście tą trafiłyśmy i tą trafiłyśmy kiedyś.
I jeszcze tą.
Zresztą możecie sobie sprawdzić na filmiku, a tu Wam tylko pokazuję, jakie są laleczki. No dobra, Michalinka, mamy podstaweczkę, a więc możemy już tutaj zbudować kulę. O, jest. Nawet nie będę może zapinać teraz tej podstawki. Dobrze, Michalinko, otwieramy. Mamy, proszę bardzo. Jest tutaj laleczka na pewno. O, wszystko jest. Zaraz zobaczymy, co tam nam się udało trafić.
Dobrze. A, o jest. Podstawka, słuchajcie, ukryta. No dobra, ale włożymy ją już, niech będzie.
Dobra.
Będę sprawdzać woreczki. To jeszcze, słuchajcie, są takie woreczki, które nie są eko. Później to już zaczęli produkować eko.
Uuu.
Skrzydełka będą, czyli będzie jakiś aniołek. Wow, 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 zobaczymy, co to będzie. Dobra, Michalinka. Ubranko, jejku, jakie ładne to ubranko. Białe takie ze srebrnymi tutaj brokacikami. Naprawdę ładne. Dobra, super, ściągamy już ubranko od tej laleczki. Dobra. Jest bidonik też śliczny. Oj, brokatowy taki. Z takim tutaj srebrnym też zakręteczką srebrną. Buciki. Piękne. I laleczkę otwieramy. Ale ładne, fajne ma pompony. Białe buciki ze srebrnymi pomponikami. Bardzo fajne. A tu tak Wam pokażę. O, bardzo fajne te buciki. Dobra, Michalinka, pokazuj. Ona chyba będzie coś robiła w wodzie, mi się wydaje. Ojejku, jaką ona ma wielką głowę! Zobaczcie!
W środku ma brokat.
I jest w środku brokat, Michalinko, bo jak się ją napoi, to ten brokat będzie wtedy, ta woda się dostaje również tutaj do tego czepka. Ja to nazywam czepek, bo on śmiesznie wygląda, jakby miała czepek na głowie, ale tak naprawdę to są chyba jej włosy. Okej, Michalinka, daj mi laleczkę, pokażemy Wam, ale ma ładne oczy. Śliczna jesteś. I tutaj takie skarpety. Ciekawe, czy coś robisz w wodzie. Bardzo jestem ciekawa. I smoczuś.
A to jest
Gdzie ona ma smoczuś? O, ta balonik taki, zobaczcie, biały.
guma balonowa.
<laughs> Guma, bo ona balona chyba robi. O, wkładamy.
Trafiłyśmy tam.
Tadam! Tak jest. I już Wam pokazujemy. Trafiłyśmy z Opposites Club. I to jest ta laleczka Bashful Cutie. I ona pewnie jest fabulous, tak miałam powiedzieć, że ona jest fabulous, dokładnie, czyli jest tak jakby popularna. No i już nawet mamy tutaj pokazane, co ona robi. Ona będzie pluła, ale zaraz to sprawdzimy.
Na serio?
Ok, kochani, wkładamy ją do wody. Wskakuj, lalencja. I sprawdzimy, czy ona w wodzie coś robi. Tak, możesz ją napoić trochę, Michalinko.
Widonik.
Bidonikiem? No dobrze, jak ją naciśniesz w wodzie, to ona też wtedy się też nabiera tej wody. Dajesz? O, zobacz, jak jej woda wchodzi do głowy. Widzisz? O, i już ten brokat będzie fruwał, ale coś robi? Nie, nie robi nic w wodzie, tak?
Zaraz pokażemy właśnie naszym widzom, jak ta laleczka pluje. Tak jest, czyli się wszystko zgadza. Wszystko jest zgodne z instrukcją, rzeczywiście. Michalinka jeszcze ją tu podotyka, ale chyba...
Usta się chyba zmieniają.
Pokaż. Nie, wszystko ma. Nie, okej, nic się jej nie zmienia tutaj. Jeszcze tu z tyłu podotykałaś troszkę, ale za to ona ma już, zobacz, tu nalałaś wody. O, jaka zimna ta woda. No, o, widzisz, nie muszę bidonikiem. Zobacz, tu już jest woda. I już ma, zobaczcie, o, jak się ładnie mieni. Brokacik w głowie. Okej, wypuścimy cię, kobieto.
Nie, nie wypluwaj.
Ona pluje.
Nie wypluwaj.
Okej, ją ubieramy. Kochani, tak wygląda nasza mamusia. Zobaczcie, jak ona jest grzeczna. Ona stała się aniołem, więc naprawdę jest mega dobrą mamusią. Wkładamy ją tutaj, o, na swoje miejsce. Mamusia będzie czekała na swoją rodzinkę, a teraz przechodzimy do tatusia. Tatuś zawiera 7 niespodzianek. O, tu jedna już nam się, słuchajcie, zdarła, ale tu będzie zagadka, będą naklejki, bidonik, skrzydła mogą być, albo pewnie jakieś inne akcesoria, ubranko, buciki, no i oczywiście nasz tatuś. No dobra, działaj Michalinka. Zobaczymy, co to będzie za zagadka. Kochani, Michalinka już trafiła zagadkę. Jest to taka piłka do rugby plus wiatrak, ale nie wiem, co to może być. A, sports fan, czyli to będzie jakiś fan sportu. Ho, ho, ho. I jest żółta kula. Zaraz będą naklejki. Czyżby był ten sam, którego my już mamy? Bo my mamy już jednego takiego boja. Też znajdziecie filmik na moim kanale, gdzie otwierałyśmy już tą serię chłopców z drugiej serii. To są naklejki na naszego tatuśka. Tak, jejku, ile tego papieru jest tutaj, to naprawdę. I zaraz otworzymy pierwszą niespodziankę i zaraz będziemy wiedzieć, którego mamy. Okej, mamy tego chłopczyka, zaraz Wam pokażemy, kto to jest. Kochani, mamy już naszego boja, pokażemy Wam, którego trafiłyśmy. To jest Beach Boy i on jest oczywiście popularny i teraz Wam pokażemy, co on robi w wodzie. On jest z Athletic Clubu. Także zobaczymy teraz, co on robi. O, tak wygląda nasz Beach Boy. Takie ma ubranko, spodenki. Super kolory są, naprawdę. Takie jeszcze okularki piękne. No i buciki żółte z białymi tutaj wstaweczkami i szare podeszwy. O.
No to wskakuj do wody, beach boyu. Zobaczymy, co robi w wodzie. A, i bidonik nie pokazałam jeszcze bidonika, jaki piękny, kolorowy. A Michalinka sprawdza, co on robi w wodzie. Zmienia jakiś kolor? Chyba nie. On chyba nie zmieniał koloru, co misia? No i zaraz zobaczymy, co robi. On chyba pluje.
Pluję.
Tak jest, pluje. Mhm. Pokaż, Michalinko. Tak jest, pluje. No dobra, ubierzemy go i mamy już naszego tatę. I już nasz tatuś jest, zobaczcie, ubrany. Jeszcze, słuchajcie, zapomniałam Wam pokazać, on ma tutaj kolczyka. Tu jest fajnie tak wygolony, modna fryzura. No dobra, tatuś, wchodź, a my przechodzimy teraz do waszego dziecka. Nie wiemy, czy to będzie dziecko, czy może zwierzątko. Co trafimy? Zaraz się przekonamy. Michalinka, otwieramy. Oj, bardzo jestem ciekawa, czy trafimy.
Jest 5 niespodzianek.
A tak, 5 niespodzianek. Tak, masz rację. Seria Winter Disco, LOL Lils i 5 niespodzianek. Zagadka, naklejki, buciki, torebeczka i laleczka. I to jest najmniejsza kula, która tworzy bałwanka. Brakuje tej środkowej, a środkowa to jest pec. I zaraz zobaczymy, co to będzie. Kochani, Michalinka już otworzyła kulę. Zobaczcie, taka trochę jakiś fioletowy kolor bardziej bym powiedziała. A taka jest zagadka. Młotek i bałwan. Będziemy walić bałwana młotkiem. <laughs> Building a snow BB. Będziemy budować bałwana. Okej. A nie było naklejki, Michalinka? A, bo naklejki są w środku, już to widzę. Zobaczcie. Są naklejki do właśnie głowy bałwanka. To jest najmniejsza ta główka. Dobra, okej, Michalinka, działaj. Otwieramy. Czy trafimy zwierzątko? Co to będzie? Bardzo jestem ciekawa, bo może to być, już Wam pokazuję, jak wygląda książeczka. O, można trafić tutaj albo zwierzątko, albo dziecko. Oj, bardzo jestem ciekawa, co nam się tutaj uda trafić. Takie można tutaj trafić. No, Michalinka, proszę bardzo. Michalinka, buty są? To będzie lalka. O, jest oczywiście stojaczek. Zobaczcie, wkładam już do kuli.
Nie wiem, która.
Mamy podstaweczkę, także kulę mogę zmontować.
To będzie dziecko.
Będzie dziecko?
Dodaję tak.
Zobaczcie, takie buciki, bielusieńkie. O, są buciki.
Tak, czyli będzie to na pewno dziecko. Znowu nam się udało trafić O, jaka fajna torebka! Wow, cytryna! Ale piękna! Już otwierałyśmy tą serię, także też Was zapraszamy na filmik na moim kanale. Znajdziecie, gdzie otwierałyśmy właśnie LOL Lils. I jeszcze tylko będzie laleczka. Tak, Michalinka, ostatnia niespodzianka. O, jaka fajowa! Jakie ma różowe włosy i te galotki. Żółte spodenki, to jest ewidentna pielucha. I jeszcze biała bluzeczka, ale fajoska. No i te buty mega duże.
Kiedyś trafił.
No po prostu zobaczcie, jak ona śmiesznie wygląda w tym. No mega i ona puszcza do nas oko. Okej, no dobra, należysz do tej rodziny, pewnie. Wkładamy cię do torby, bo wiemy, że siedzicie sobie w torebeczkach. Nie, zobaczcie, jak ona fajnie wygląda w tej torebeczce.
A my kiedyś trafiliśmy tą laleczkę i to.
Tak, ale nie pokazujemy. A teraz trafiłyśmy tą Junior Prom Princess to jest. I ona jest z Glam Klubu, słuchajcie, ona jest fancy.
Mama, my mamy taką laleczkę dużą.
Ona jest fancy. Mamy taką dużą?
No.
Mamy Prom Princess, masz rację. Nie wiem, czy ona się dokładnie nazywa Prom Princess, ale rzeczywiście z takiej serii... Jakiejś, takiej z włosami, prawda?
No.
Hair Goals, o właśnie, Hair Goals druga część.
Pergos.
I ona jest, słuchajcie, fancy, także no nie jest taka bardzo popularna, tylko mniej popularna.
Pergos. Fancy, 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 dance. Dance, fancy, fancy, fancy.
I zobaczymy to, co ona coś w wodzie robi. Wkładamy ją do wody jeszcze.
No.
Okej, proszę bardzo. Michalinka, wkładaj do wody nasze dzieciątko i zaraz Wam pokażemy, jak wygląda nasza rodzinka.
Tada! Brakuje nam kostek lodu.
Ale jak zimna ta woda jest. Nie, ona chyba nic nie robi w takim wypadku. Ona tylko by zmieniała kolor, ale jak nie zmienia koloru, to znaczy, że nic nie robi. Dobra, pokaż mi, Hasiu. Tak.
Portki chyba jest trochę
Nie, żółte miała. Nic, bo ona
zielone.
przecież nawet na buźce coś się robi? Nic się nie robi. Dobra.
To jest dobre.
Nic. Nic się tu, kochani, nie...
A mogę ozdobić?
Chociaż, słuchajcie, tak dziwną ma tą bluzeczkę, ale nic nie widzę, żeby się tutaj coś robiło. Także chyba nie. Chyba że jest rzeczywiście farbuje, a my może mamy zbyt ciepłą wodę.
To ja ozdobię.
Okej. No dobra, no to przedstawiamy Wam naszą rodzinkę. Kochani, tak wygląda nasza rodzinka LOL Surprise. Czekamy na Wasze komentarze, czy Wam się podoba. Mamusia, zobaczcie, tutaj taki aniołek, tatuś za to kolorowy boy. No i nasza juniorka Prom Princess. Nie jestem tylko przekonana co do niej, co ona robi w wodzie. Jeśli macie taką malutką Lils, to napiszcie mi w komentarzu, czy ona rzeczywiście zmienia kolor, bo być może miałyśmy z Michalinką za ciepłą wodę.
A na dzisiaj to już wszystko. Zapraszamy na kolejny odcinek. Cześć! Cześć, cześć!